Ale na Powązkach są jeszcze groby zdrajców narodowych i ludzi, którzy powinni być stąd usunięci, bo byli komunistami, byli draniami pierwszej wody. I tu jest taki zbrodniarz wojenny, nazywa się, popatrzcie, kto? Bolesław Bierut. Pojechał do swoich mocodawców, do Związku Radzieckiego i stamtąd już wrócił w drewnianej trumnie. I nadal postać tego kapusia, tego zdrajcy narodowego, tego dyktatora i komunistycznego drania jest na Powązkach. I to jak? Jak jest uczczony? Czy nie czas zlikwidować tę postać, żeby tutaj nie straszył, żył? Przecież to na jego zlecenie wielu ludzi było mordowanych. Tutaj ktoś, widać, że coś napisał, ale zostało to oczyszczone. I tacy ludzie tu też leżą. Zdrajcy narodowi.